Ruszyły. Dobrze przyjęła start Persja i ona jest na prowadzeniu, ale już mocno poprawia Akropol, a Akropola wyprzedza Princess Emily i obejmuje prowadzenie Princess Emily. Na drugim miejscu jest Akropol, na trzeciej pozycji Grace. Grace teraz przesuwa się na miejsce drugie. Princess, Princess Emily, Grace, Akropol, Belle Epoque. Belle Epoque teraz poprawia i jest druga. Princess Emily, Belle Epoque, Akropol razem z Grace, później niewielki odstęp, San Ambrogio razem z Kittle, Bomb i Persja i stawkę zamyka Blue Source. Wciąż utrzymuje prowadzenie Princess Emily. W połowie zakrętu Princess Emily na drugiej pozycji razem Grace oraz Belle Epoque. Na czwartym miejscu plasuje się Akropol. Poprawia teraz San Ambrogio. Z tyłu Persja, Skittle, Bomb oraz Blue Source. Są na prostej. Wyprowadza Princess Emily, ucieka, znakomicie finiszuje Akropol. Akropol przy kanacie Belle Epoque. Akropol, ale nie poddaje się Princess Emily. Staje ponownie do walki. Princess Emily, Akropol. Princess Emily, Akropol. Polem finiszuje San Ambrogio. Akropol i Princess Emily, Akropol, Princess Emily, ależ zacięta walka do samego celownika.